Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, drugiego listopada, jesteśmy po świętach i przy okazji po zaliczeniu strefy podażowej na Bitcoinie, więc pora byłoby co nieco zaktualizować. No zobaczymy sobie, czy ta strefa podażowa, słuchajcie, może zakończyć wzrost Bitcoina. O tym właśnie dzisiaj e, próbu-, będę próbował Wam wytłumaczyć, co na ten temat myślę. Serdecznie zapraszam. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs C A T Pro, mój kurs o analizie technicznej, czterdzieści sześć godzin nagrań, czego Cię będę mógł nauczyć. Całej metodologii, wyznaczanie stref popytowych, podażowych, łamanie się trendów, e, ustawianie S L-ów, e, plus część zarządzania, czyli granie strategiami. Niepotrzebna nam wcale hossa, żeby fajnie sobie tutaj, e, poczyniać na rynku. Można spokojnie grać strategiami, plus zarządzać fajnie kapitałem, reinwestować. Mamy dodatkowo część futures, jeżeli Cię interesuje, tutaj filmiki do obejrzenia, takie zapoznające się, żeby się zapoznać z grupą, e, a także bonusik ode mnie, czyli dostęp do kryptospekulanci, gdzie masz codzienne live'y na żywo o dwudziestej, możesz sobie wejść o dwudziestej, zobaczyć live'a, analizujemy, edukujemy. Jeżeli nie możesz, to jest zapis wideo zawsze zostawiony, jest poranna odprawa, a tak sobie radzą nasi grupowicze po analizie technicznej dzięki tutaj jakby tej całej nauce. Także serdecznie zapraszam, link w opisie. Pierwsza rzecz, zaczynam od sukcesów, które się udało od niedzieli zrobić. <laughs> Od ostatniego naszego spotkania, to było w niedzielę? W niedzielę chyba, dokładnie tak. Czyli słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, long na Bitcoinie, czyli wejście ze złotej strefy zakończone dzisiaj wynikiem takim. Wejście, słuchajcie, no dość takie niezbyt łatwe, o może tak. Ogólnie rzecz biorąc, mieliśmy tutaj korektę A B C, prawda? I to, co Wam często powtarzam tutaj na, na YouTubie, czyli pierwsza fala, druga fala, która schodzi nisko i to jest ta nasza złota strefa. Pamiętacie tą złotą strefę? Złotej strefie nie, o złotej strefie nie przeczytacie w książkach. <laughs> To jest jakby nasza autorska złota strefa. Mm, mamy złotą strefę, no i też tutaj zdecydowałem się na wejście pod kolejny impuls wzrostowy, prawda? Czyli pod kolejny, po korekcie A B C, po pierwszej fali wzrostowej, gdzie przebiliśmy punkt B, czyli daliśmy, zobaczcie, tutaj daliśmy sygnał, że będzie Bitcoin rosnąć. To był ten sygnał, ok? Tylko że po tym sygnale właśnie są często bardzo głębokie korekty, żeby, jak, że tak powiem, żeby wywieść tych mniej doświadczonych, prawda? No bo tutaj zazwyczaj jest tak na rynku, no osoby, że tak powiem, które wchodzą na rynek, tego nie wiedzą, prawda?
Zazwyczaj jest tak, że jeżeli mamy korektę A B C i tu już każdy widzi wzrosty, oho, przebija wcześniejsze, zaraz przebije ten szczyt, no to później następuje to głębsze zejście i to jest pra-, praktycznie często się bardzo powtarza. Dlatego ja też uczę moich, że tak powiem, ludzi, <laughs> że jeżeli mamy przebicie punktu B, czyli sygnał, że trend kończy spadki, czyli że Bitcoin w tym przypadku kończy ten spadek, ok, no to c-, lepiej poczekać na jakieś jeszcze zejście, ok, tak zwany mm, retest, ok, i dopiero ewentualnie albo w strefie, albo po swingu się przyłączać. Więc tutaj, słuchajcie, przyłączenie po złotej strefie, e, zamknięcie tutaj, e, pozycji, e, w tym przypadku long. Na A P, mm, wyniczek bardzo ładny również, e, tylko ten A P to długo trwała pozycja, zajęcie po swingu, tutaj to bardziej tak na live sobie tam prowadziliśmy, e, tą pozycję, a bardziej może aktualizowałem tą pozycję, więc tutaj, e, V-shape, ok, zajęcie <clears throat> pozycji swing, dotarcie do strefy podażowej, tu strefa podażowa była, to zresztą też Wam mówiłem na ostatnim chyba odcinku. Tak, dokładnie. Strefa podażowa tutaj była, zamknięcie w strefie podażowej, wyjście z, e, słuchajcie, monety. I teraz zobaczcie, tutaj też mieliśmy złotą strefę, ok? I tutaj też mieliśmy złotą strefę, słuchajcie. E, zobaczcie, i znowu ten sam układ, również bardzo podobny. Czyli zobaczcie, A, B i C, ok? I dodatkowo, słuchajcie, pierwsza fala, druga, która schodzi nisko, no i teraz zobaczymy, czy będzie się budować trzecia, prawdopodobnie tak. E, więc tutaj też bardzo ładnie złota strefa, jak ktoś złapał. No ja wczoraj nie grałem tego, nie grałem tutaj, miałem zamiar tutaj zagrać longa, e, natomiast no nie zagrałem tego, bo wczoraj niestety mnie nie było. Dobra, przechodzimy do B T C, słuchajcie. Tylko co chciałem powiedzieć, że to jest właśnie przewaga, słuchajcie, to jest właśnie przewaga osób, które gdzieś tam się nauczyły w sposób poprawny czytać informacje z wykresu, prawda? To jest ogromna przewaga, pamiętajcie, i zawsze możecie no, mieć tą przewagę dużo większą od innych graczy, w związku z tym możecie wiedzieć, gdzie się take profitować, gdzie kupować, e, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, przechodzimy sobie do Bitcoina, słuchajcie, wejście bardzo ładne, to już swoją drogą, ale, znaczy bardzo ładne, no tu już drugi long, bo wcześniej wam pokazywałem tego pierwszego. Więc ten ruch cały praktycznie, może nie cały, ale część tego ruchu wykorzystałem longowo. E, I teraz słuchajcie tak, mamy strefę podażową zaliczoną dzisiaj, tak? Dzisiaj to było chyba w nocy. Nie, kiedy to było? dwudziesta, o trzeciej w nocy. Dostaliśmy pierwszy strzał podażowy z tej strefy. Jest to oczywiście strefa podażowa, słuchajcie. Nie wiem natomiast, jak mocno ona się tutaj rozwinie, bo to jest w kwestii informacji. Natomiast wiem to, że tu był mój kolejny take profit w strategii H P, czyli kolejną pozycję, czy też pozycję sprzedawałem tutaj na trzydzieści pięć tysięcy przy, bo mam tutaj, te, te, że tak, że tak powiem, ten plan wyjścia krótkoterm-, średnioterminowych pozycji, to już sobie może wymarzymy, średnioterminowych pozycji, prawda?
Czyli ogólnie rzecz biorąc, te pozycje, które tutaj w H P były, to było to, to nasze minimum. Pierwsze wyjście tu, drugie wyjście tu, kolejne wyjście tu i tutaj czwarte wyjście. I chyba tyle, jeżeli chodzi o pozycje średnioterminowe. Powyżej tego wyjścia, ostatniego, tego, będę już uruchamiać tutaj na tej pozycji, chyba że jeszcze tu jakieś H P zostaną. Na tej pozycji będę uruchamiać już pozycje hodlowe, czyli długoterminowe, prawda? Tutaj gram w krótki termin, w krótkie terminy realizuję take profity. Tutaj jeszcze fajna szansa była właśnie na tej korekcie zgarnąć sobie pozycję jeszcze pod to miejsce, czyli jeszcze tutaj sobie, że tak powiem, <clears throat> dograć troszkę. Natomiast co by nie było, słuchajcie, po co gram te krótsze pozycje? A zabezpieczam się po prostu przed tym, że po pierwszej fali może być duża korekta, prawda? I ja tutaj ten kapitał już sobie wyciągam. To jest też jakby zabezpieczenie się przed tym, żeby na wypadek gdyby nie było na przykład hossy, prawda? Albo byłaby bardzo marna ta hossa. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, na wypadek, na wypadek, może nie na wypadek, ale po to, żeby reinwestować kapitał, żeby więcej altcoinów, jeszcze kiedy są tanie, żeby można z tych zysków jeszcze jakby więcej altcoinów kupić, czy też większe pozycje zrobić na altcoinach. Po to się prowadzi też strategię, po to się, słuchajcie, częścią kapitału gra średnioterminowo. Teraz słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc co do Bitcoina. Zaliczył strefę podażową. Nie jestem przekonany, czy ta strefa będzie tutaj reagować większymi spadkami, o czym Wam też ostatnio próbowałem napomknąć. Dlaczego? O tym ja też mówię na live'ach często, często, codziennie, <laughs> że słuchajcie, tutaj jest za duża, za dużo, za długo czasu tu spędziliśmy na tych strefach podażowych, ok? Za długo się tu akumulowaliśmy i tak na chłopski rozum, no czy my się tu akumulowaliśmy tak długo po to, żeby tutaj rozpocząć spadkowy trend, czyli na dużą korektę dla tego całego ruchu wzrostowego? Nie. To, co należy wiedzieć, słuchajcie, na Bitcoinie, to to, że nie przełamaliśmy tym spadkiem z tej strefy podażowej, nie przełamaliśmy tego trendu, który trwał tutaj od tego miejsca. Prawda? Czyli tak na, tutaj jeszcze może troszkę wyjdę poza, prawda? To była nasza ostatnia strefa popytowa. I ja też na Twitterze napisałem, o, kiedy zaliczyliśmy tą strefę, jesteśmy w hossa, ok? I teraz słuchajcie, dla nas osobiście, jeżeli tutaj zajmowaliśmy te ostatnie pozycje, to dla nas osobiście od tego momentu zaczęła się hossa na Bitcoinie. Dla osób postronnych, ok, hossa się zacznie po wybiciu szczytu, prawda? Natomiast dla nas osobiście i dla naszych pozycji, jeżeli trend będzie kontynuowany cały czas w górę, no to hossa się już zaczęła tutaj, w tym momencie. No bo kiedy zaczyna się hossa? Jak osiągamy dno, prawda? Od tego momentu już zaczynamy cały czas się budować w górę. I teraz słuchajcie, mamy tą strefę, <laughs> kurczę, to tak nawiasem mówiąc, żebyście wiedzieli, że hossa to nie jest wtedy, kiedy wszyscy o niej mówią i rzeczywiście cały rynek pompuje, tylko dla was osobiście hossa jest wtedy, Kiedy zajmiecie pozycję bardzo nisko i okaże się, że to był ten dołek, prawda? Od, <coughs> przepraszam, od tego momentu zaczyna się dla Was hossa, no bo Wasze portfolio e, mocno rośnie do góry, tak? Tak jest też w przypadku Bitcoina, który już ponad sto, e, ponad sto procent urósł. I teraz słuchajcie, bo kurczę, nigdy nie dojdę do tej strefy. <laughs> Teraz słuchajcie, zaliczyliśmy tą strefę podażową, prawda? Nie po to akumulowali-, akumulowaliśmy tutaj, żeby tutaj spadać, natomiast jest to strefa podażowa. Jest tu dla średniego terminu moje wyjście. Natomiast nie jestem przekonany co do spadków. I teraz słuchajcie, co wam powiem, bo to jest bardzo ważne. Tutaj możemy jeszcze podbić, czy zrobimy tu jakąś większą korektę. Możemy tu jeszcze podbić gdzieś w te okolice trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, ok. Maksymalnie do trzydziestu powiedziałbym, znaczy powiedziałbym, no gdzieś tutaj jest ostatnia strefa podażowa. Nie chcę dokładnie, bo tutaj nie mam akurat na tym wykresie tej strefy podażowej. Tu jest gdzieś ta strefa podażowa. Jeżeli tutaj do tego miejsca, powiedzmy, nie rozpoczną się głębsze spadki, to jest informacja, głębsze spadki, to od tego miejsca mamy strefę otwartą do czterdziestu dwóch tysięcy. Czyli dla mnie osobiście do kolejnego take profitu dla pozycji w strategii, prawda? I tu nic nie ma. Tu jest pustka. Nie ma tu nic, tu nie ma żadnej podaży. Więc jak tu się wydostanie Bitcoin, to nawet jeżeli tutaj nadbije, zrobi korektę, to i tak tu dotrze. To nie będzie korekta, nawet jeżeli będzie się wydawać dużą korektą, to nie będzie korekta, która będzie łamać trend. Prawdopodobnie. To zobaczymy sobie, jak tam ewentualnie dojdzie. I teraz słuchajcie, listopad może być dobry dla krypto pod warunkiem, że Bitcoin tutaj od razu zacznie działać. To wtedy cały listopad aż do Mikołaja możemy się spodziewać czterdziestu dwóch tysięcy. I możemy się spodziewać również dobrych zwrotów na altcoinach, prawda? Co do altcoinów, no to tam jest troszkę inaczej. Tam już trzeba mieć plany i te wyjścia, bo tam różnie, różnie te wykresy, niektóre alty strzelają, a mogą robi-, robić, <clears throat> robić tak zwane mimpy, ale to jakby <clears throat> nie na ten temat odcinek. To, co Wam chcę tutaj dzisiaj przekazać, to jeżeli wydostaniemy się powyżej trzydziestu ośmiu tysięcy, mamy drogę otwartą na czterdzieści dwa tysiące. Na razie jest to strefa podażowa. I teraz po co mi ta informacja tutaj? Po co ja tu zbieram tą informację, jeżeli tutaj się przebijemy? Po to, żeby otworzyć kolejną pozycję long w górę. Czyli dla mnie osobiście bardzo ładna pozycja by tu była w górę longowa. I tu mam pustą strefę, tak jak mówię. Tylko też no, trzeba by zabezpieczyć dokładnie w nią wejść, prawda? No bo pamiętajcie, że rynek porusza się falowo, więc to nigdy nie jest tak, że e, może to wyglądać na przykład tak, prawda? Więc dlatego też trzeba się tutaj wcześniej już zapatrywać na tą pozycję ewentualnie w górę. Ale to mówię dla osób tradujących. E, tylko pamiętajcie teraz jedną rzecz i teraz już najważniejsza rzecz, prawda? Że po tym całym trendzie, który się tu zaczął, ok, Czy będzie tu, czy tu przyjdzie większa korekta? Przyjdzie większa korekta, prawda? Przyjdzie większa korekta. E, w-, myślę, że gdzieś w okolicach, jak tutaj tak mówię, jak Bitcoin sobie tutaj poradzi z tą strefą podażową, no to w listopadzie raczej będzie zielono. Nie ma co liczyć, słuchajcie, na, na jakąś większą korektę. E, natomiast, e, jak w listopadzie dojdzie do tych czterdziestu dwóch tysięcy, to tam już rzeczywiście trzeba będzie się spodziewać, e, spodziewać takiej korekty. I tam już, czy tam będę grać shorta, zobaczę. Bo jeżeli tu się stworzy na przykład przez jakiś czas znowu ruch boczny, ok, no to również tutaj nie będę grać shorta i będę raczej dalej byczo nastawiony w górę, prawda? Więc wszystko zależy od tego, co tu się tak naprawdę wyrysuje. Natomiast rzeczy ważnych i ważniejszych, e, kolejny tepek wyjęty, jest, e, do reinwestycji walty, jest kapitał, e, z zarobku, e, więc teraz słuchajcie, kwestia tego, czy będzie kolejny tepek, jeżeli będzie korekta, kwestia tego, żeby sobie zrobić zlecenia tutaj zakupowe, bo to też ważne, żeby wiedzieć, gdzie kupić. Ja tu tego nie mówię, bo takiej korekty nie ma, natomiast na grupie, e, jakby, m, każdy wie, jak to zrobić. Więc tutaj, słuchajcie, na chwilę obecną strefa podażowa zaliczona, po przebiciu trzydziestu ośmiu jest potencjał na czterdzieści dwa i troszkę więcej, tak, bo ta strefa też jest duża do czterdziestu sześciu tysięcy, ale czterdzieści dwa to takie minimum socjalne. W następnym wideo zobaczymy sobie predykcję dla Link i jakbyście mieli coś do analizy, to ze dwa trzy alty chętnie przeanalizuję ze strefą wyjścia krótkoterminowego, bo długi termin to będzie tylko na jednej monecie. Wszystkiego dobrego Wam życzę, miłego weekendu i do usłyszenia w kolejnym wideo. Trzymajcie się, hej!